Pani profesor, jak w tej chwili wygląda postępowanie terapeutyczne wobec pacjenta z chorobą otyłościową i czy tu wszystkie potrzeby tych pacjentów są zapewnione?
Rozmawiamy o ścieżce terapeutycznej pacjenta, której tak naprawdę nie ma w Polsce i staramy się jak najszybciej tą ścieżkę uruchomić. Terapia choroby otyłościowej jest terapią choroby, która jest chorobą przewlekłą, nawrotową, chorobą, która samoistnie nie ustąpi i do leczenia wymaga zespołu terapeutycznego, którym kieruje lekarz, współpracuje z dietetykiem, fizjoterapeutą, psychologiem i chirurgiem bariatrą. No i próbujemy uruchamiać centra leczenia choroby otyłościowej, takie, do których lekarz rodzinny mógłby tego pacjenta z chorobą otyłościową odesłać.
Pani profesor, jakie miejsce zajmuje farmakologia w takiej ścieżce?
Jest na pewno bardzo ważna, bo bardzo dużo osób chorujących już na otyłość są osobami, które nie są w stanie wyleczyć sobie tej choroby tak samoistnie albo stosując dietę znalezioną w internecie czy nawet na stronie NFZ-u. Więc są to osoby, które wymagają absolutnie wsparcia farmakologicznego, czy to takiego, który działa na ośrodek sytości głodu bądź ośrodek nagrody, czy też takiego, który wymaga poprawy metabolizmu ogólnie pojętego, chociażby poprawy wrażliwości na insulinę, czy też poprawy pracy wątroby, poprawy pracy trzustki, a nawet poprawy wydzielania hormonów jelitowych.
Czy pani profesor wiąże jakieś duże nadzieje z zespołem przy Ministerstwie Zdrowia, który powstał, zespołem do spraw otyłości?
Tak, jestem optymistką, może dlatego myślę, że będzie wszystko dobrze. Sam fakt, żeśmy zostali zaproszeni jako eksperci do komisji, która powstała do tej pory, ubiegaliśmy się o taką komisję i takie rozmowy, już budzi pewien optymizm. No i to, że komisja zgodziła się zająć dwoma ramionami, nie tylko profilaktyką, ale również leczeniem choroby otyłościowej i jako Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości stoimy po stronie raczej leczenia. Oczywiście profilaktyka jest też bardzo dla nas ważna.